Chyba miałem spota dalej. I chyba mój dostał dwie pechy za mnie. <laughs> Zjebałem to. Powinienem tutaj zostać i celować w tego gościa, a nie jechać dalej. Na siłę chciałem przestrzał złapać na leoparda. A. Wyślemy naszemu szarmuratowi goldzika po bitwie. Za to, że zniszczyłem mu bitewkę. Bo trochę mi głupio. Może go tym przeproszę. Wychyliłem za niego na spocie. Stracił pół HP. Powyzywał i pojechał zginąć. Ile mu wysłać, widzowie? 2137. Robimy to, widzowie. 2137. Kup jako prezent. Blank Pain. B A N C P Pain. B A N C P P A N. Czy to jest ten gościu? Chcę sprawdzić. B A N C P A N. Poszło. 30 coś złotych wychodziło. Hej. Sorry, że przyjąłeś za mnie damage. Chciałem być chytry i zrobić pestki na leopardzie. W ramach przeprosin wysłałem ci golda. Ci zły oto. Możesz je odebrać na stronie na W sklepie premium w dziale podarunki. Za co ta nagroda? Wychyliłem za gościa i ja miałem spota, on nie. Stracił pół HP i mi głupio. O, to go tak przeprosiłem. Prawda, możliwe, że jestem w ignoriście. Gościu nie odczyta nigdy tej wiadomości. Jak nie odpowie mi na tą wiadomość w ciągu tam 20 minut, to znajdę sobie kogoś z widzów, żeby mu napisał na czat.